Siema kochani, siema kochani, słuchajcie, dzisiaj odcinek o tym, że dziewczyny w Anglii z rudymi włosami są naprawdę przepiękne. A jeżeli się spojrzą na ciebie, to aż wiesz, to aż ci serce, no nie, mocniej bije. E, uważam, że osoby, które mówią, że te dziewczyny w Anglii, które mają e, rude włosy, nie są przepiękne, to się myli, myli, myli się, bo są mega przepiękne i ostatnio jak spacerowałem, to zauważyłem taką właśnie dziewczynę z rudymi włosami um, i naprawdę, wiecie, jakby serducho mocniej zaczęło bić, bo naprawdę była przepiękna i chciałem nawet podejść, zagadać, ale trochę się śpieszyłem. Widziałem, że ona też szybko idzie, pewnie się śpieszy, więc nie będę mu przeszkadzał. Może następnym razem, a jeżeli nie, to inną dziewczynę taką z rudymi włosami zagadam. A uważam, że one są naprawdę przepiękne. Jeżeli ktoś myśli inaczej, no to się bardzo myli, bo rude dziewczyny są naprawdę przepiękne i mają to piękno w sobie i mają to coś w sobie, wiecie? W ogóle się nie dziwię, że w Harrym Potterze e, zrobili tak, że Ginny e, wzięła ślub e, z Harrym, no nie? I w ogóle się nie dziwię, bo uważam, że jeżeli powiedzmy ktoś powiedział kiedyś na przykład, że dziewczyny z rudymi włosami są dobrymi żonami, no to uważam, że to jest prawda. Uważam, że te kobiety są dobrymi żonami. Jeżeli ktoś, powiedzmy, spogląda na to, o, dziewczyna, nie wiem, że blondynka jest taką sobie żoną, taką sobie matką dla dzieci, no to powiedzmy, no nieraz tak się zdarza, tak? Ale nawet się nieraz zdarza, że dziewczyny z rudymi włosami są kiepskimi żonami, kiepskimi matkami. Eee, ale chciałbym mieć w przyszłości żonę, która będzie miała rude włosy. Nie wiem, może to wynika z tego, że moja mama miała rude włosy, co nie? Może z tego. Hmm. Słuchajcie, mm, no są naprawdę przepiękne, są naprawdę przepiękne i chciałbym tutaj wkleić e, właśnie zdjęcia e, przepięknych, rudych dziewczyn.
I właściwie to jeszcze wam powiem o sitcomie, który oglądam, Różowe lata siedemdziesiąte. I tam jest ruda dziewczyna, Donna, i ona jest uważana przez wszystkich za piękną dziewczynę, bo Donna naprawdę była piękna, no nie? I nawet Michael Kelso ch- e, chciał z nią być, czy tam coś wiecie, coś, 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 coś wiecie, zbliżyć się, wiecie o co chodzi. Um, I też była taka sytuacja w tym sitcomie na, na którymś odcinku, że chłopak wolał e, Donnę niż Jackie, Jackie, no nie? Niż Jackie. E, Jackie też jest śliczna, no jest śliczna, e, ale było tak, że właśnie wolał Donnę, no nie? Nie wiem, dlaczego tak zrobili, ale to też wynika z tego, że Jackie była na początku, w ogóle, w ogóle przez chyba wszystkie sezony zbyt płytka, zbyt pusta, no nie? No dobra, słuchajcie, kochani, jeżeli uda mi się, to wkleję tutaj właśnie w tej chwili z, mm, zdjęcia pięknych, rudych kobiet, a jeżeli się nie uda, to można sobie wbić na Google a, grafika i zobaczyć przepiękne, rude dziewczyny. Ha, żartowałem, nie wkleję, tylko powiedzmy chciałem się z wami podzielić o tym, że moja żona doskonale by było, gdyby miała rude włosy i nie farbowane, a prawdziwe rude włosy. O, tutaj mi się już telefon próbuje odkleić, ponieważ mam takie coś, że mogę sobie przykleić telefon do ściany i nagrywać sobie. Jak mi się odklei. Dobra, kochani, słuchajcie, subskrybujcie ten kanał, zostawiajcie łapkę w górę, dziękuję za obejrzenie i do następnego odcinka, czyli jak ja dodam ten odcinek tam któregoś dnia, to jeszcze wieczorem będzie. No, dobra, siema!